Cześć, witajcie, jestem Chudy, a to jest FIFA 14, kariera zawodnika, odcinek 29 chyba. Nadal mamy 75 overallu, ale dzisiaj postaramy się zmienić. Spójrzmy jeszcze raz na wyzwania. Umiejętności piłkarskie, ukończone mecze to nie, to w tym odcinku zagramy tylko dwa, czyli w kolejnym to zrobimy. Coś jeszcze tutaj, wślizgi, mało wślizgów robię, można nad tym popracować. Kluczowe podania, myślę, że to dzisiaj może udać się zaliczyć, zobaczymy. Podania jeszcze nie, a to jest coś 3 na 5. Asysty z podań prostopadłych, no nie wiem, może jedną, zobaczymy. A długie podania damy radę, może zaliczyć, spróbujemy sobie dwa razy podać tak daleko. Ukończone mecze to w kolejnym odcinku. Pojedynki powietrza to się robi samo, nad tym tak za bardzo kontroli nie mam. Strzelanie, bramki. Jakby mi się udało zdobyć dwie bramki, no ostatnio bez bramek Chudy, ale no musimy to zmienić. Trzeba zdobyć wreszcie te 25 bramek w karierze. No i to tyle. Dobra. Będziemy się starać podawać, asystować i strzelać. Gramy z Realem Sociedad. Nie wiem, jak to naprawdę wymówić. A co do ostatniego Valladolid, Vallecano, czy co tam to było, to każdy pisał inaczej i jak to się wymawia i ja już nie wiem, jak to wymawiać, więc dobra, będę mówił po prostu nasi przeciwnicy. Przeciwnicy Bilbao. No dobra, zaczynamy, będziemy oczywiście kontrolować tylko Chudego. Mam nadzieję, że uda nam się odnieść tutaj dzisiaj zwycięstwo i że Chudy wreszcie się przełamie tą swoją niemoc strzelecką i w końcu bramkę zdobędzie. Ja mam taką nadzieję, zawodowe 4 minuty bezchmurnie, żaden deszcz nie pada, więc myślę, że Chudy żadnych problemów ze zdobyciem bramki mieć nie powinien. Ale co ja tam wiem. Zaczynamy. I zaliczyliśmy właśnie długie podania. Na samym początku sobie to zrobiłem. I Chudy ma teraz szansę, żeby tam dośrodkować gdzieś. Zobaczymy, czy to się uda, dośrodkowanie w wykonaniu Chudego. I no, kluczowe podania nam się zaliczyły, czyli już dwa wyzwania w tym meczu mamy zaliczone. Jak tam się prezentuje nasza sytuacja, mamy 76, jest 76, udało się wbić. Jest sukces i jestem zadowolony już z tego odcinka. I Bilbao atakuje, będzie dośrodkowanie na Chudego, Chudy, nic z tego niestety. I zbliża się do końca już pierwsza połowa, a my nadal bez bramki.
I Chudy. Chudy będzie wbiegał w pole karne sam. Czy da radę? Chudy. Chudy z lewa noga! No niestety. No Chudy się tutaj zachował trochę po chamsku, nie podawał, próbował sam, no i ustawił się na gorszą nogę i niestety bramki nie zdobył. I w tym momencie skończyła się pierwsza połowa tego spotkania bezbramkowo znowu. Nie chcę znowu bezbramkowo kończyć odcinka, tak więc dobrze by było, jakby Chudy tutaj strzelił albo ktokolwiek chociaż, żeby Bilbao w końcu wygrało, bo mecze 0-0 są naprawdę nieciekawe. Tak więc jest przerwa, więc czas na pozdrowienia, no niekoniecznie, bo mi się komentarze nie załadowały, tak więc pozdrowienia będą za chwilę. Pozdrawiam użytkownika Jakub Hausman, pozdrawiam Make Jacob, pozdrawiam także Lucky Play Games. I to tyle z pozdrowień. No i tak nadal patrzę na te wymowy Vallecano, jest Vallecano, Valicano, Vallecano, no właśnie, różne, różne wersje. Jedna się chyba tylko powtarza. Jest to właśnie Vallecano i uznajmy, że to jest ta dobra. Tak więc zaczynamy drugą połowę meczu z tymi oto przeciwnikami. I Bilbao atakuje, jest Chudy. Chudy co zrobi? Próba zejścia jest w polu karnym, jednak Chudy strzela i bramkę zdobywa, jest! 48 minuta od razu na początku drugiej połowy. Chudy strzela! O tak, wreszcie, wreszcie Chudy się przełamał. 24 bramki w tym momencie na jego koncie. Przydałoby się zdobyć jeszcze jedną i będzie dobrze. No tutaj trochę szczęścia miał, żeby mu się udało przejść i uderzył i piłka wpada do siatki. Jest Chudy, faulowany był, ale przywilej korzyści. Chudy do przodu i teraz strzelaj, no nie, myślałem, że będzie asysta z podania prostopadłego, ale nic z tego jednak nie wychodzi. Ale czy Bilbao teraz przejmie piłkę? Przejmuje Chudy. Jest Bilbao, jest ponownie Chudy, Chudy. Czy spróbuje tego samego co wcześniej? Chudy w polu karnym, tym razem mu nie wyszło. Oj, i w tym momencie Ifran, 80 minuta. Ja się na chwilę spojrzałem gdzie indziej, ale to i tak w sumie ode mnie nie zależało. Może zobaczymy powtórkę może? Ja nie przewinąłem. Sam sobie zobaczę powtórkę. Jak to się tak naprawdę wydarzyło tutaj. Ja właściwie kontroli nad drużyną nie mam. No tutaj bieg dośrodkował, no i dobił ślizgiem w sumie. No dobra. Ja na to wpływu nie miałem, więc nie można mnie za to winić. Po prostu ja mogę jeszcze tylko to wyrównać, ale mamy 10 minut do końca, mało czasu, no nie wiem, czy dam radę.
Jest Chudy. Czy on zdobędzie teraz prowadzenie dla Atletico? Jest zmęczony, ale biegnie do przodu. Chudy. Chudy, podanie. Atletico atakuje. I dośrodkowanie. Nic z tego. Spalony był chyba nawet. No dokładnie, był minimalny spalony tutaj. I Chudy opuszcza w tym momencie boisko. No Atletico już raczej nie będzie miało szansy na wyrównanie. 8 coś ocena Chudego będzie. 9,5 była najwyższa podczas meczu, ale teraz zaczęła spadać, już ledwo co biegał Chudy. Zdecydowanie zmiany potrzebował. Rozegramy sobie jeszcze mecz całym zespołem, jest 90 minuta, więc mecz zaraz powinien się skończyć wynikiem 1-1. Ale lepszy taki remis niż remis bezbramkowy. Myślę, że się ze mną zgodzicie. No Chudy bramkę zdobył, szkoda, że tylko jedną, ale ma jeszcze dzisiaj drugi mecz. 9-0 jednak ocena Chudego ostateczna. Czy zawodnikiem meczu był? Tak, mi się wydaje, że tak. On zawodnikiem meczu został. Tak więc przechodzimy dalej. Chudy wreszcie poprawił swoje występy, jest dobrze. I co teraz? Jaki kolejny przeciwnik nas czeka? Czy Chudy zagra z Genkiem? Genk to jest KS Genk? Czy co to jest? Nie wiem, jak się nazywa, ale Chudy nie gra w tym meczu. To jest mecz Ligi Europy. No szkoda, szkoda, że Chudy tutaj nie zagra, ale mam 76 overallu. Jest coraz lepiej, może wkrótce 77 nam wejdzie. Zobaczymy. A teraz Bilbao kontra Genk. I no pierwsze, i w 15 minucie Iraola. Nie w 15, tylko no 15 jednak. Iraola zdobywa bramkę na 1-0 dla Atletico, potem tylko żółte kartki. I Mboyo w 43 wyrównuje, jest 1-1 w tym momencie. Druga połowa Suseta. 62 minuta i Bilbao znowu prowadzi. 10 minut do końca tego spotkania. Czy Bilbao utrzyma to prowadzenie? Jest! Bilbao zwycięża w tym meczu bez Chudego. Jakimś cudem dali radę, ale napastnik ten Cauterusio, czy jak mu tam, zmiennik Chudego, nie strzelił bramki, czyli dla mnie to jest wiadomość dobra, czyli jest gorszy ode mnie. Informacja o urazie, okej. Z Betisem gramy na następny mecz. Betis spoko. Tutaj gra Perkis, nie wiem, czy tutaj jeszcze będzie. Mam nadzieję, że tak. Że przepuści tutaj Chudego rodaka. Zobaczymy. Dobra, coś tutaj mamy jeszcze do roboty? Chyba nie, wyglądu Chudego na razie nie zmieniamy. Jaki mamy miesiąc? Mamy grudzień! Mamy grudzień. Ile jeszcze meczy zostało? Czyli tu to jest dzisiaj i po tym meczu skończymy odcinek. Możliwe, że jeszcze dwa odcinki. Dwa odcinki co najmniej. Nie, dwa odcinki na pewno. Maksimum dwa odcinki i będzie okno transferowe. Myślę, że możemy wnieść prośbę o transfer. Tak mi się wydaje. O, już odpowiedzieli? Szybcy są.
A, że przedyskutują. Okej. Zaczynamy mecz z Betisem i mam nadzieję, że tutaj Chudy również zdobędzie bramkę i zaliczy kolejne wyzwanie. Jednocześnie może podwyższy mu się overall, chociaż nie, to chyba za szybko by było. Tak, nagle 76 i nagle potem 77. Dobra, zaczynamy znowu bezchmurnie, znowu ładna pogoda, jak na grudzień jest spoko, w Polsce pewnie jest śnieg. Tak mi się wydaje, albo nie ma. Dobra, zaczynamy. I atakuje Betis, nic z tego. Będzie szansa na kontrę, podanie do Chudego, Chudy ma już niewiele obrońców do minięcia i to robi, ale jest na skrzydle, będzie musiał dośrodkować albo zejść w pole karne. Woli zejść, Chudy w polu karnym, Chudy uderzenie i jest bramka, i jest 25. bramka, wykończenie +1 jest dobrze, 19 minuta. Chudy, no ładnie sobie tutaj poradził, no wolna droga do bramki, uderzył i umieścił piłkę w siatce. Jak tam nasza kariera? 70, no nie, nie ma 77. O, i dobre przejęcie Bilbao. Chudy dopadł do piłki, Chudy ma teraz szansę, będzie dośrodkowywał, dośrodkowywuje, ale do nikogo to było w sumie. I Bilbao jeszcze, no nie, nic z tego. I dobre podanie do Chudego, jednak Chudy stracił, ale odzyskał Chudy. Chudy teraz podanie do przodu. Bilbao atakuje, podaj do Chudego jeszcze jedno, nie, nie daliśmy rady. I w tym momencie skończyła się pierwsza połowa tego spotkania, w której Chudy zdobył jedną bramkę w 19 minucie. Czy w drugiej również popisze się jakimś ładnym strzałem? Przekonamy się już za chwilę. No jest trochę zmęczony, pewnie tak w okolicach 70., 80. minuty zejdzie. Jeszcze zobaczymy. Rozpoczynamy drugą połowę. I dobre podanie do Chudego. Chudy jest sam na sam z bramkarzem. Teraz Chudy, czy to wykorzysta? Nie, no obok bramki. Obok bramki, no. Nie chciałem tutaj uderzać z lewej, chciałem się jakoś na prawą ustawić, no i mam uderzenie z prawej. Obok bramki, niestety. Jest Chudy. Czy będzie jakaś szansa dla Bilbao? No nie, Chudy już jest zmęczony. On już nie ma siły biegać, a za to mu ocena spada. Już, no już po raz któryś widzę, że jak Chudy tak już ledwo co biega, ocena mu po prostu leci w dół i ja nie mogę nic z tym zrobić. A jakbym miał pełnię sił, to by tak nie spadała. No i miałem ocenę 8, 8,5 chyba, a teraz jest nagle 6,9. Ciekawe jaka będzie ostateczna. Czy Chudy teraz zejdzie dokładnie? Nie, nie Chudy schodzi. No tak, zostawili mnie jeszcze na boisku, super. 5 minut do końca czasu podstawowego. Chudy już ledwo tutaj żyje. Widać, jak on się rusza. No i właśnie piłkę traci, ale no nie, nie przejmuje. I atakuje Betis. Czy Bilbao to zatrzyma jeszcze w końcu? Czy Betis może zdobędzie jednak wyrównanie? Nie, nie zdobywa wyrównania. Ale będzie rzut rożny chyba dla nich, czy nie? Nie wiem. A kto teraz zejdzie od nas? Od nas nikt nie schodzi.
I będzie rzut rożny dla Betisu. Dośrodkowanie. I dobrze, wybita piłka. Chudy tam 6-7 ocena. Jest zmęczony, to widać. Ale ostatnia akcja, czy ją przeprowadzi? Nie przeprowadzi. No ciężko się gra zmęczonym zawodnikiem. Ach. Nie moja wina, że trener mnie nie zmienia. A powinien. Zdecydowanie. I w tym momencie kończy się ten mecz. Słaba ocena Chudego będzie, ale bramkę zdobył. To mnie cieszy. A mógłby być zawodnikiem meczu. Zaraz zobacz, 6-7 ostatecznie. No 8 coś było. Jakbym utrzymał to 8-0 co najmniej, to zawodnikiem meczu bym był. Na pewno, tak mi się wydaje. No ale niestety ocena zaczęła spadać. Jak się Chudy zmęczył. Jakbym nie zdjął wcześniej, to może 7 coś bym miał ostatecznie. I nie byłoby tak źle. A to mnie niestety nie zadowala w tym momencie, co się stało. Ale dobra, przesuwamy dalej. Zobaczymy, czy Chudy w kolejnym meczu gra. Jest to mecz z Zaragozą. Real Zaragoza. Tak? Tak, to jest Real Zaragoza. Zaragoza, tak. Nie wiem, czy tak to się wymawia, ale tak piszę. Dobra, czyli Chudy w tym meczu gra, przełożone spotkanie, twoja... Nie, nie będzie lepiej, jak zostanę w klubie, na pewno. Ja nie chcę zostawać w klubie, będę was męczył, dopóki mnie nie sprzedacie. Ups. Nie chcę kończyć kariery. Dobra, twoja prośba o transfer. Weź. Okej. Czekam na odpowiedź. Może w końcu się uda, może w końcu zgodzą się na mój transfer, mogłem prosić wcześniej. Tak to już bym miał wszystko załatwione, ale dobra. Może do końca okna transferowego jeszcze się zgodzą i wtedy zmienimy sobie klub. A w tym momencie dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie będziemy grali właśnie z Zaragozą i z kimś jeszcze, potem chyba mecz Ligi Europy, zobaczymy, czy Chudy tam zagra. Jeśli nie, to nie, trudno. Pozdrawiam, cześć.